Welcome back.
Here, a big sack of fish for you. Almost fresh caught.
Thank you. Could I ask you for another favor? Would you bring the sack down to Sunder in the village with my best wishes? Unfortunately, I can't get away from here. I think it might prove profitable for you. And take this as a token of my thanks. Here, this should be useful.
Tam jest skrzynia. Okej, co dostałam? Jakieś zaklęcie? Nie. Nie. Okej, gówno za to dostałam, zajebiście. Teraz musimy to zanieść za coś tam. Ale pójdziemy jeszcze tutaj, naprzeciw. Do tych ludzików. Ona broń, a on ma dla nas misję. Jemu możemy oddać pierścienie.
A warm welcome. May the Guardians protect you and always bless you with the best of health and a full wallet. While we're on the subject, we have a fine selection of goods here, if you'd perhaps care to have a look.
Downright perilous for a merchant here, don't you think?
Brannigan's Goblin Horde, that miserable lot. This was once a peaceful spot, from here all the way up to the Wildland Pass. But it now looks like there's a war on again. Bad for business for certain. Then let them come. I may be an old wreck, but my sword arm is still fast enough for that scum. Anyone who has faced war isn't afraid of a couple of greenskins, right?
Okej. Okay. Jemu będziemy mogli sprzedać te... Yy, tutaj od tych duchów będziemy dostawać yy, pierścienie. I możemy mu je sprzedać. Przy okazji też tutaj chyba przy drugim albo trzecim duchu też zdobędziemy to niezwykle rzadkie pióro. Ty tu masz tylko magię, to magia mi się nie przyda. A ja mogę ci sprzedać to, co mi jest niepotrzebne. Okej, na razie się sprzedam. I dobra, i teraz idziemy do tej babki. A nie, jeszcze muszę oddać ryby temu. Sa coś tam. Saka komuś tam. Ech, no więc wracamy do miasta. Trochę żwawiej. To nie ty. To ty? Nie, to jest Darius. O, tu jest.
Ah, a new face. Welcome to Liannon, the best darn spot north of the Windmill Mountains, if you ask me.
No nie, to nie ten.
Are you the head of this town?
Who, me? <laughs> Oh no, heaven forbid. I'm just the innkeeper here. Bart Boggleson's the name. I also occasionally peddle a bit of merchandise. If you need anything, just talk to Will, my son.
Do you know Darius?
Sure do. Odd bird, if you ask me. Buries himself day and night in his foolish books, as if there was nothing else in life, eh? <laughs>
He seems to be pretty well known in these parts.
I'll say he is. Got lots of friends and acquaintances all over in Nortander. Even knows Rohan the Circle Mage, don't you know? They say he's writing a book about us.
A book?
Yes, indeed. A book or an atlas or something like that. About the islands, the new realms and all that stuff.
Może zechcę nam oddać tę książkę.
There's that merchant outside town, Orta?
Orta Gelfbeard? Certainly. He's an old veteran of the Convocation War. Settled down here and trades in all kinds of merchandise. He's got a whole bunch of stuff from the war. Old junk, if you ask me. We're happy we've got it behind us, eh? <laughs>
Is there a healer here?
A, tu mi nic niepotrzebne.
Healer?
Okej. Zapytajmy tego Dariusa.
Welcome, young.
A nie ma nic dla nas. Gdzie jest coś tam? Sander, tu jest, tak, oczywiście.
Hmm?
I bring you the fish from Tyrgar.
Good.
Good. Then, farewell.
Wait, I wouldn't have thought a warrior of the runes would stoop to helping a simple fellow like me. I guess you're all right. Come along, I've got some.
Dobra, wracamy. Przepraszam was za to, ale brat mi wpadł do ten... do pokoju. O, dostałem tarczę. Mhm, nie mogę jej nosić. Ty również. Jesteś do dupy. Okej, wracamy do babki i gadamy z nią. I się przy okazji zapytamy o ten... Yy,
So it's you. What do you want?
yy, czy to ty wysłałaś ten list gończy?
Is this arrest warrant from you?
In any case, there he is. By chance you've taken care of that scoundrel? You never cease to amaze me, Rune Warrior. Here, take your reward. One less sneak thief to worry about.
A dlaczego ona wysłała ten list gończy? Pinda wredna.
Snarf won't trouble you any longer. Here is his dagger.
You know your craft, Rune Warrior. You've saved us a lot of trouble. Take this as your reward.
Will you now allow the portal keep to be opened?
I admit, you have proven your worthiness. I'll send some men along with you. Wait here, I'll have them march in. And something else. The men will march directly to the portal keep. Give them protective escort and make sure that they get up there alive. They will then open the gate for you. Should you fail, return to me immediately. Good luck, you'll need it.
Okej, idziemy.
I shall not follow me.
My już idziemy prosto.
Now.
Nie widzę sensu, aby się gdzieś po drodze zatrzymywać. O, dostałem hełm. Możesz? Nie możesz. Idiota. Niepotrzebny. Jezus Maria, co to było? Aha, awans dostałam. Boże, przestraszyłam się. Czy ja mam awans, a ty nie masz awansu? No to spierdalaj.
Into battle we go. To adventure.
Hełm. Pewnie też go nie możesz nosić, debilu, co?
Let's go. Follow me.
Oczywiście, że nie.
For freedom.
Mhm, tutaj się powoli ciągną tamci wojownicy.
Let's go.
Nabijana buława. To już możesz nosić, to jest w dupę możesz sobie.
Now.
Zabij. Okej.
Into battle we go.
Okay. Zajmijmy się gnarfem najpierw, bo jak widzę, to to jest ten... Yy... O, mój wojownik zaraz zginie. Mój wojownik zginął.
The lines must hold.
I chuj mu w dupę. Hahaha. Okej, co my tu mamy?
You warriors, stand by me.
Obrażenia. Przydałoby się, abyście... No właśnie. Wycofaj się. I zabijaj od tyłu.
The lines must hold.
Nie, cofnij się. Co ty, kurde?
We're under attack.
Przeklęte. Kiedy będę mogła użyć błogosławieństwa?
Stay with me, men.
Dzięki Bogu. Okej. Jeszcze ty. No. Ale weź trafiaj w niego. O, świetnie, kolejne. I teraz to. Dobra, to my tymczasem sobie... E, runiczna kapłanka Tahili. A mi nie jest potrzebny mag. Człowiek na poziomie drugim. Mhm. I mamy wojownika i co tu mamy? Świątynia Światła, kaplica Ari. W sumie tutaj można. Lubię mieć wszystko poukładane. Po prostu czuję się lepiej, mając poukładane rzeczy. To zaraz sprzedam, ale tego mi się nie chce na razie rozdawać. No!
No i gdzie oni idą? O mój Boże, oni się teraz cofnęli. Jezus Maria. Ale cóż, nie mogę narzekać, to jest jednak dość stara gra. Znowu mówię o tym, że ta gra jest stara. Ale to jest jednak wkurzające. Okej, no to czekamy. Uuuu. Jeszcze nie doszedł. Uuuu. Ui. Jesteś.
We made it. You have fought valiantly. I have a feeling we'll be hearing more from you soon, Rune Warrior.
May it please the gods. Farewell.
Good luck, and be careful.
Strasznie to u was wieje. Otwieraj bramę. Otwieraj bramę. Otwieraj bramę. Otwieraj bramę. Otwieraj bramę. Otwieraj bramę. Pośpiesz się do diabła. Dziękuję. Jest tu jakiś ten? Jakiś skrzyń? Jeszcze bardziej wieje. Okej, przechodzimy do następnej, do następnej planszy. Ja tutaj zakończę, bo już widzę, że nagrywam godzinę czterdzieści pięć minut i zaraz mi się miejsce na dysku skończy. Okej. Gadam tu z kimś? A nie, pamiętam tę planszę. To jest nawet fajna plansza. Tutaj też będzie na początku trochę nudno, bo musimy zbudować sobie osadę. Ale na tym skończymy. Yy, dziękuję wam za, wszystkim za uwagę. Yy, czy na pewno chcesz? Tak. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia w następnych, yy, następnych sesjach. Na razie.